Witajcie w powtórce na niemieckim E pięćdziesiąt M w losowaniu z ósemkami, czyli w sumie kolejna bitwa na top tierze, chociaż wczoraj chyba były dyszki na dyszki, ale mniejsza z tym. Prochorówka, także bohater będzie miał tutaj na pewno okazję się wykazać. I najważniejsze jest to, że nie siedzi i nie kampi, tylko już agresywnie podjeżdża. Widzieliśmy, że tutaj drzewka się łamały, także no bohater musi uważać, bo spota to on będzie miał praktycznie co chwilę, a są dwa czołgi lekkie. W sumie ciekawe, czy tam na górę ktoś wjechał. O, mało ważne, Rucza wykryliśmy. Pytanie tylko, czemu on tak bezkarnie tu pojechał? No dobra, zwracam honor, już nie tak bezkarnie, bo może od następnej pestki trafić do garażu. Fartownie nie ma w tej bitwie arty, dlatego też pewnie nasz bohater postanowił pojechać w to właśnie miejsce. No to jest pojazd, który jest naprawdę, mogę powiedzieć, dobry i cały czas zastanawiam się, czy go nie wbijać, ale liczę na to, że w końcu Wargaming wprowadzi to, że jedna załoga będzie na kilka pojazdów. W sensie, jeśli masz medy, na przykład tak jak tutaj, jeśli tak jak ja mam Leoparda, to załoga z Leoparda będzie pasowała na E pięćdziesiąt i powiedzmy jeszcze na Indian Panzera, ale mi dwa pojazdy w zupełności by tutaj wystarczyły, aczkolwiek, no wiadomo, jeśli będą trzy, to będzie dużo, dużo lepiej, ale fartownie tego Bulldoga postawiliśmy na gąsienicy. Tylko szkoda, że nasza drużyna się troszkę, mówiąc, nie spisała. Event zajął fajną miejscówkę, jeśli chodzi o obronę, ale wracając. No i ja tak na to czekam, czekam i czekam, a o tym w sumie W G zapomniało. Jestem w ogóle ciekawy, czy kiedykolwiek to trafi do gry. Natomiast na razie mam jeszcze linie, które mogę sobie na spokojnie wbijać. No i odkąd od ostatniej dużej, takiej większej aktualizacji, tam pod koniec wakacji wprowadzono limit sześciu perków, to coraz bardziej zaczynam myśleć o wbijaniu tej E pięćdziesiąt, bo to jest naprawdę maszynka, która potrafi wiele zmienić. I tutaj yy, ta fałka chce, żebyśmy się wycofali, więc na pewno z góry dostawała jakieś strzały, bo to jest wręcz niemożliwe, żeby stamtąd nic w nią nie poleciało, ale ja się zastanawiam, co może stać tutaj na torach w sektorze B sześć, bo tam na przykład jak stanie T trzydzieści na złocie, przebije nas. Jak stanie S T R V na złocie, przebije nas i w dodatku jeszcze będzie trafiał do snajper skubaniec. No ale właśnie pytanie, co tam będzie. Na razie trzeba sobie szczerze powiedzieć, że nasza drużyna nie za bardzo ma możliwość wspierania nas.
Znaczy w sumie cofam to, bo patrzcie, ile tam ich przecież stoi. No i mi chodziło tutaj od pleców. No ale same tory są na tyle dobrą pozycją, że tam, znaczy ta górka po drugiej stronie jest na tyle dobra pozy-, na tyle dobrą pozycją, że tu nie powinniśmy się zbytnio obawiać, tylko wiecie, no przydałoby się, żeby tutaj ktoś tego rucza na przykład <laughs> aktywnie spotował. No dorwaliśmy chłopa, także jeden light z głowy. W sumie właściwie dwa, bo jeszcze Bulldog wyparował. Even strasznie kampi, to wam muszę, muszę powiedzieć, <laughs> akurat zaczął się przestawiać, ale boję się, że on może dostać od kogoś spota. No i dostał. Co tam rywale mieli, co mogłoby go wyspotować? No, tak szczerze mówiąc, buraski nie mają, dużo heavyków, S T R V może, może T V P. No i właśnie ten jeden wyjazd Evena sprawił, że trafił do garażu, bo zamiast się próbować wycofać w miarę szybko gdzieś tędy, to pojechał przed siebie i się skończyło. No ale mniejsza z tym, no życie. Teraz przynajmniej bitewka jest wyrównana po obu stronach. No i popatrzcie, gdzie jest Progetto, a my na niebicie będziemy mieli wręcz fenomenalne, tylko jestem ciekawy, czy to Proguś wyspotował naszego lajcika, czy nie. T trzydzieści dostała spota, więc nieźle całkiem to wygląda. Jednak w tej pozycji będziemy bardzo narażeni na ostrzał z pleców, z, znaczy z pleców, z górki. No i z tego wszystkiego, co tam jest w lesie. Niestety nasza drużyna niezbyt chce to wzgórze spotować. Nie wiem czemu, być może T V P jest gdzieś właśnie w sektorze A B dziewięć, może zero. No, kto wie, że nasi nie chcą ryzykować wyjazdu na ten jeden czołg ciężki, bo tam chyba jest jeden, no coś jeszcze poza nim było, także okej, zwracam im honor. No ale teraz przynajmniej wiemy, że tam jest ta przybrzydła fałeczka, jeszcze T trzydzieści dwa, więc nie jest źle. I swoją drogą ja tak przez moment myślałem, e, jakim cudem my zniszczyliśmy tam ten pojazd, ale tu chyba bohater zniszczył tego rucza na ślepo, tak mi się wydaje, bo widziałem i przez moment byłem zaskoczony, że tam coś za dużo H P miał tamten pojazd, żeby na strzała zginąć, ale może jakiś blind poleciał czy coś, no ale przecież ru było na ogryzku, a ten zachował mniej więcej tyle, ile mi się wydawało, więc sorry, ślepy jestem. Ale mniejsza z tym. W ogóle zobaczcie, dwa nasze lighty padły praktycznie w tej samej pozycji. Szkoda i trochę przykro, no ale mniejsza z tym.
Przeciwnik jest w stanie atakować las, bo jest, ma tam delikatną przewagę, no ale ten T V P, co on tutaj zrobił, no pojechał bardzo odważnie i stracił sporo H P, no tutaj trzeba przyznać. I bohater robi fajną rzecz, delikatnie przestawia się na środek, żeby mieć lepsze bicie na las. Chwilowo nie wiem, czy nie mógłby tego T trzydzieści dwa tam próbować kroić, no ale jednak zdecydował się przestawić. No penetracji mamy wystarczającej na tą ósemkę, no ale jednak T V P jest dużo większym pojazdem, jakby to w sumie miało dla nas jakieś znaczenie. Jeden pocisk zwykły, reszta goldowe i obiekcik dwa siedem siedem. Strasznie się tutaj zagalopował T trzydzieści, no ona to przynajmniej nie wyjechała jak totalny paś, ale ja mam wrażenie, że naprawdę tym obiekcikiem to chciał wjechać tutaj do T V P K i go wspierać. Mamy S T R V, a jeszcze Turtle tutaj dojeżdża. Także nie jest tak źle. Streeta powinniśmy być w stanie trafić jeszcze raz, jednak ciężko powiedzieć, czy to weszło, czy nie, jednak mamy A P C R K, to był S, <laughs> A P C R K, mamy hita, to był S T R V bokiem. A S T R V potrafią czasami całkiem sporo tych uszkodzeń blokować z hitów, jeśli polecą w bok. Nawet pamiętam kiedyś, jak jeszcze grałem Plutony ze swoim starym klanem, to pamiętam jak no po prostu gościu jak pancerem S T R V-owi w tył za zero chyba przywalił. W nieodpowiednie miejsce przycelował. No nie był zadowolony chłopak, naprawdę narzekał na to strasznie i w sumie nie wiem, czy po tej akcji <laughs> nie przestał grać na miesiąc, ale mniejsza z tym. Tutaj bohater, trzeba przyznać, zaoszczędził sobie dość sporo H P. To są ósemki. Trzeba to przyznać, że one tej penetracji nie mają wcale zbyt dużo, ale te pociski w nas też nie latają w Bóg wie jakiej ilości, także bohater wie mniej więcej co robi, albo ma dużo szczęścia. Na pewno fartowne jest to, że nie ma arty, bo z jednej strony tego T V P K by z nami nie było, z drugiej strony my byśmy nie mogli sobie tak pograć, więc wiecie, są dwie strony tego wspaniałego medalu braku baboków, ale swoją drogą mam też do was takie pytanie, bo ja odkąd arty dostały tak jakby nerfa, że no jakby to powiedzieć, częściej losuję ich po mniej na stronę, yy, są te perki, wykrywanie dźwiękiem, widać te smugi, to ja zauważyłem, że tych art jeździ faktycznie mniej, przynajmniej osobiście spotykam ich mniej, bo kiedyś to praktycznie co bitwę były po trzy sztuki, po trzy sztuki, po trzy sztuki. A, szkoda, że tego nie przebił. Naprawdę peszkowo, bo bok wieży to wydawał się być naprawdę łatwy, łatwy strzał, no ale wrócę jeszcze.
Czy wy macie wrażenie, że tych art jest po prostu troszkę mniej niż było wcześniej? Bo szczerze mówiąc, kiedyś jak grałem częściej heavikami, co mnie w ogóle zniechęciło do heavików, to jak się trafiała Prochorówka, jak się trafiała Malinówka, jak się trafiała Murowanka, to naprawdę dla mnie to była rzeźnia, bo praktycznie od szóstek cały czas trzy arty, trzy arty, trzy arty, trzy arty i jak art nie było, to był dla mnie po prostu cud i niedowierzanie. Tak to mniej więcej wyglądało. A tutaj bohater może znajdzie bicie na tego Turtla w, no po prostu strzelając w tory, bo nie wiem czy wiecie, ale przez tory pociski przechodzą jakoś bez większego <laughs> problemu, ale za to T V P dostaje perfekcyjnie i może za momencik trafić do garażu, a my tego brytyjskiego T D K wysyłamy do garażu. No jednak te trzysta pięćdziesiąt penki, co my mamy, w zupełności na to wystarczyło. Nergal broni swoich sojuszników, na przykład tutaj przed I S M dwa dwa, no I S dwa dwa bardzo mocno oberwał, wjeżdżając do swojej pozycji i w zasadzie tam będzie wyrównany dosyć pojedynek z T trzydzieści dwa i pytanie, kto wygra starcie ósemki z ósemką, tylko że no obawiam się, że T trzydzieści dwa jest nieco lepszym pojazdem, ale mogę się mylić. Poza tym tutaj naprawdę wiele też zależy od umiejętności danego gracza. No i w tym wypadku T trzydzieści dwa okazał się być nieco lepszym. Trafiamy go tym razem od boku wieży, się nie odbijamy, ale to była ósemka, trzysta trzydzieści peny na złocie. Także mieliśmy tutaj odrobiny farta i teraz mam wrażenie, że za momencik nastąpi bardzo ryzykowna decyzja. Bohater zdecyduje się, korzystając z dużej ilości punktów wytrzymałości, wjechać w tego Nergala i albo go staranować, albo go zniszczyć normalnym pociskiem. No i odrobinę farta tutaj mieliśmy, bo Grom nas trafił chyba w gąsienicę za zero z Goldzika. Także swoją drogą też fajnie, że go zablokowaliśmy, bo to było coś koło trzystu, chociaż z tej odległości powiedzmy, że dwieście osiemdziesiąt peny, no ale zablokowane. Mamy Hori. Jedzie jak na defiladzie, jedzie tyłem i gdybyśmy tylko mieli lodówkę, to ja szczerze <laughs> mówiąc chyba bym jechał tam na wstecznym. E, tak, przeciwnicy są zamknięci. Sytuacja wydaje się być dla nas bardzo prosta. Mamy też sporo H P zaoszczędzonych. I można by powiedzieć, że powinniśmy tam podjeżdżać, powinniśmy atakować, ale tak, Hori No, za sześćset nam może walnąć. S T R V, przepotężny D P M, T V P, magazynek. Uj, i grom jeszcze jak nam rąbnie. To naprawdę może być słabo, ale pojawia się S T R V, a decydujemy się zaatakować. Strzelamy w ogóle w biegu, przebijamy go, chociaż no za P C R-ków to różnie może być. Poza tym w T V P K próbowaliśmy strzelić szybkiego snapa, nie udało się to, zatem wjeżdżamy w dwa T D ki, które biją za naprawdę wiele. Co prawda znaleźliśmy idealną pozycję na wieżę, także można ich tu w miarę doić. Niestety grom jeszcze będzie w stanie nam walnąć za te osiemset. No jak mu polosuje, bo na razie też mamy w miarę bezpieczny dystans, ale tu już się to wszystko podzieliło pomiędzy naszą drużynę. No i taki grom zniszczył fałkę, a sam został zniszczony przez T N H. No i bitewka wygrana. Mamy ponad dziewięć tysięcy widocznych uszkodzeń. Pytanie, co siadło z blindów? Tego niestety wam nie mogę powiedzieć. To widzicie w screenach końcowych. Także bitewka wydaje mi się całkiem niezła, długa, troszkę ukampiona, ale sam pojazd jest moim zdaniem naprawdę warty uwagi. Jeśli macie sporo dobrych medów, a nie macie tego, to pamiętajcie, broń Boże nie korzystać z tej wymiany, bo jest kurka wodna nieopłacalna. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.